Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam. Speedrunujemy, walczymy, gramy jak najlepsze partie. No i zobaczymy tutaj, co los przyniesie, moi drodzy. Mamy ruch E4, a spróbujemy sobie zagrać obronę skandynawską. Dawno tego posunięcia nie stosowałem. Ze skoczkiem na F6. Zobaczymy, jak przeciwnik zareaguje. Walka trwa, moi drodzy, walka trwa. Lekko nie będzie oczywiście, ale mam nadzieję, że bawicie się dobrze ze speedrunem. Trwa on długo, to jest oczywiste. Mamy G6 i tutaj goniec G7, będziemy celować w centrum. Na razie idzie wariant, który mniej więcej kojarzę. Zresztą obroną skandynawską zdobyłem tytuł mistrza krajowego dawno temu. Pamiętam, wariant tutaj wszedł bardzo dobrze, przygotowanie weszło. To jeszcze była to era może nie tak bardzo rozbudowana silnikowo, więc przygotować się było nieco trudniej. Bardziej chodziło o to, żeby znać pewne posunięcia na początku, znać ideę i czuć się dosyć pewnie. Na razie mamy tutaj wszystko po swojej myśli, wyprowadzamy skoczki, roszada zrobiona, celujemy w centrum. Oczywiście istnieją takie ruchy jak D5, nie przejmujemy się nimi. Gramy sobie tutaj, dobra. I teraz ruch E5. I teraz ruch E5, atakujemy mocno centrum. Jeżeli nastąpi wybicie, to świetnie, to się fajnie wszystko rozwiązuje. Natomiast jak nastąpi D5, co poszło, skoczek E7 z planem skoczek F5. Tutaj jest też fajne to, że przeciwnik nie może zagrać C5, no bo pionek na D5 będzie do zjedzenia. F5 można by było przyszykować. Co? Hetman B3. Z takim ruchem chyba się jeszcze nie spotkałem w tym wariancie. I teraz tak, jeżeli zagram tutaj sobie skoczkiem, to on ma do wyboru albo goniec G5, albo goniec na C5. Goniec C5 będzie świetny, bo wieża E8 i tam do E4 będę dążył bez problemu. Z drugiej strony, po tym ruchu i po goniec G5, F6 mi się trochę nie podoba, bo tutaj może nastąpić ruch C5 w przyszłości, chociaż on odejdzie. Ja odejdę, dobra, bo jeszcze H6 rozważałem i potem skoczkiem, tylko czy to nie będzie zbyt długa droga?
Może nie. Zagrajmy H6. Może nie, bo on jeszcze nie może zagrać C5. Zagra prawdopodobnie wieżą jedną albo drugą, raczej drugą, na D1 i wtedy przygrzmocę mu ruch skoczek F5. Z ideą wieża E8 i E4 byłoby świetnie. Przypomina mi się właśnie historia, kiedy właśnie w skandynawskiej decydująca partia w turnieju oczywiście, która decydowała o tym, czy norma mistrza krajowego będzie zdobyta, czy nie. Fajne czasy. Kiedyś zaczerpnąłem ten wariant z czasopisma szachowego. Grał go Michał Krasenkow, fantastyczny arcymistrz. Fajnie miał to rozpracowane. Oczywiście teraz w dobie komputerów obrona skandynawska może nie jest jakaś wspaniała, jeśli chodzi o na pewno najwyższy poziom szachowy, ale debiut jak debiut, no można grać. Myślę, że kwestia gustu, kto co lubi. Mi się to póki co podoba. Trzeba też białymi na pewno tutaj bardzo dokładnie rozgrywać to, jeżeli chcemy białymi jakąś przestrzeń łapać, czy upatrywać jakieś szanse w tym debiucie, ale natomiast póki co mi się bardzo podoba. No i skoczek F5. Prawdopodobnie goniec zagra na C5 i wtedy wieża... O! A to mnie zaskoczył przeciwnik, bo ja przecież sprzątam tego świetnego gońca. I skoczek D7 z atakiem na pionka. Jeżeli C6, to ja po prostu wracam. Ale C6 nie ma. D6 będzie prawdopodobnie kombinowane. Natomiast teraz tak. Król H7, żeby odejść tu ze związania, on zagra D6. Trochę będę może miał tu ciasno. Ale czy będzie aż tak źle? Nie sądzę. Zagrajmy tak. On tutaj buduje sobie przestrzeń, jasne. I teraz chyba mam ruch F5. Skorzystam z tej okazji, zagram ruch F5, żeby dojść do ruchu E4, wstawić skoczka na E5. Coś za coś. On tu ma bardzo silne centrum, te pionki mogą szybko lecieć, ale tak jak mówię, jeżeli taki ruch nastąpi, to mam skoczka B6 z tempem. Po tym ruchu myślałem nad tym, ale z drugiej strony, chociaż ja mogę to zostawić, może zagrać tak po prostu. Zagram E4. Rozrzucę swojego gońca. Skoczek ma tu opcję widełek, ale mam ruch skoczek E5. I nie zawaham się go użyć.
Wygląda chyba to bardzo fajnie. Jeszcze tutaj mam opcję hetman G5, tylko że w tym momencie zbiję tu pionka póki co. I to chyba nie był dobry ruch z jego strony. Bo mam wtrącenie. Moi drodzy, mam wtrącenie hetman G5. Schodzę ze związania i bardzo fajnie atakuję tutaj pionka. Więc jeżeli on zbije jednym czy drugim, czy wieżą, to ja zbijam tu z szachem i będą niebezpieczeństwa. W postaci takiego rentgenu, chociaż nie, tutaj... Aha, skoczek wleciał. Zaraz, zaraz, czy mi tutaj coś grozi poważnego? Bo ja mogę teraz zbić po prostu pionka. Zbiję tego pionka i zagram tu. I problem pionków zniknął. Znaczy istnieje wtrącenie skoczek C7, które nie nastąpiło, ale mogę zagrać tu, on zagra tak, ja zbiję. I będzie dobrze. Chyba że znajdę coś lepszego. No nie muszę się śpieszyć oczywiście. Chodzą mi po głowie jeszcze takie posunięcia jak skoczek F3, bo on musi odbić tutaj, ale ja odbijam, ale on wieżą. To chyba nic z tego nie wyniknie. No goniec E6. Szacha tutaj nie ma, bo hetman czy wieża wybija. Skoczek C7, tak, to było do przewidzenia. Jeszcze jest bardzo kuszące takie zagranie, żeby trzymać go na związaniu. On mnie zbije tu. Nie, no dobra, nie będę się wygłupiał, zbijemy. I teraz tak, skoczek tu pilnuje, jest atakowana wieża. Aha, tu są widły, ojejku. Przeoczyłem. To jednak można było zostawić. No nieważne, w każdym razie chyba muszę zagrać tak. Muszę zagrać tak. Bo tak czy siak dostanę taki ruch. Muszę zagrać tu. No niestety. Niestety jakość muszę oddać. On pionka wziąć nie może na szczęście, bo jeszcze mam tutaj bicie. <clears throat> Pionek więcej po mojej stronie. Czy jest rekompensata? Nie sądzę, ale biedy chyba nie ma. Mówiąc potocznie. Wieża jeszcze E7, asekuracja nastąpi za moment. Ewentualnie jakiś taki ruch, taki ruch i tak, coś w tym rodzaju można próbować zapewne. Skoczek na E5 stoi świetnie. Stoi bardzo dobrze. Goniec jest póki co tak teoretycznie bezużyteczny, bo nie zagraża mi jakoś specjalnie. Typu na przykład jakby on miał czarnopolowego gońca, to by zagrał na C3. No i wieża E7 bronić póki co pionka trzeba, asekurować trzeba w tym momencie.
No dobra, jest wieża D8, co on kombinuje? Na B8 chcesz zagrać. Skoczek C6 wygląda dobrze, bo pilnuje na B8. Zastanawiam się jeszcze, bo też jak go wpuszczę na siódemkę, to tu może być dosyć niebezpiecznie. H5 jest zbyt wolne i w sumie chyba nie spełnia swojej roli dobrej. Wieża na C7, skoczek C6 raczej. Biorę pod uwagę skoczek C6. On jeszcze będzie miał taki ruch z wjazdem na G8. Tylko ja mam H5, G8, król H6. Chyba skoczek na C6 muszę póki co zagrać. Mata dostałem! Ojejku! <laughs> Nie widziałem. Nie widziałem, ale jaja. No dobra. Mówi się trudno. Nie widziałem kompletnie. No tak bym w tej sytuacji przecież zagrał H5 od razu. Kompletnie nie zauważyłem. No dobra. Ojejku, zaćmienie słońca. No dobra, szukamy sobie kolejnego przeciwnika, ale powiem wam... No, cóż mogę powiedzieć, trudno. No, przeciwnik fajny miał ranking, niestety. Niestety, jak to się mówi. Ale matka dostałem. Na G8. Widziałem koniec G8, hetmana po prostu nie zauważyłem. No nic. Partia porzucona. Lecimy dalej, szukamy kolejnego przeciwnika. Mamy, o, 2502. No dobra, spróbujemy tutaj zagrać nieco gambitowo, troszeczkę ostrzej. Czyli skoczek C6, hetman D5, hetman H5. Ciekawe, czy znajdzie tu przeciwnik najlepszy ruch. Nie znalazł, bo skoczek B5 jest najlepszym posunięciem. Goniec na G4. Skoczek B5 jest najlepszym posunięciem, bo tutaj atakuje. Dobra, i teraz skoczek szybciutko wychodzi. Figury grać muszą. H3 jest niegroźne póki co, bo wieża tam sobie stoi. No i tutaj chyba zrobimy sobie długoszka. Czy to jest dobry ruch? Chyba tak, no rozwojowy. D3 jest takie bardzo spokojne, bo tam D4 nie podwisa powiedzmy. Jakby było D4, to bym tam naciskał na ten punkt. Teraz chodzi mi po głowie E5, ale E5 raczej nie działa w tym momencie. Raczej trzeba będzie zagrać E6. A czasami takie szachy nie do końca debiutowe są fajne. Oczywiście E6. Tutaj W tej sytuacji nic tam się strasznego białym nie dzieje. Przypuszczam, że jak białe teraz by na przykład zrobiły roszadę, no mam bicie tutaj i to jest takie dyskusyjne. Ale myślę, że trzeba zamknąć oczy i próbować swoich sił, aczkolwiek skoczek G5, powrót, chodzi o to atak na króla. Natomiast jeżeli nastąpi roszada, to rozważam nawet bicie skoczka tutaj, powiedzmy hetman C5. Hetman się trochę plącze, no właśnie, więc chyba trzeba będzie zaryzykować. Tak, jest to na pewno ryzykowne podejście teraz z mojej strony. Wieża H2, ale sprytny ruch, ale przynajmniej on nie zrobił roszady. Zbić muszę na F3, wyjścia nie mam. Chyba hetman F5. Chyba hetman F5, bo on nie może tutaj, bo zbijam mu na F4 z atakiem. Nie ma roszady, no to to już jest mały plus, czyli on to gdzieś tam się lekko mógł machnąć w swoich obliczeniach. I teraz tak, jeżeli on odejdzie gońcem powiedzmy na G3, no to mam świetnego skoczka na D4. Moje figurki się fajnie rozgrywają. Tu oczywiście tak nie chciałbym, żeby on mi zbił na C6 i bym zepsuł sobie pionki. Dobra, i skoczek D4. Lepszych ruchów nie widzę. No nie widzę, skoczek D4. Z planem rozbicia jemu struktury. Jeżeli on zrobi długą roszadę, to też mam opcję bicia tutaj, bicia tutaj, goniec na przykład na B4, hetman A5. No to są takie, myślę, że przyjemne posunięcia do zrobienia. Więc jestem teraz już pewny, że przeciwnik jest w lesie. Wykorzystać to tylko trzeba. Wrócił gońcem. Raczej słusznie. No bo teraz jak ja zagram tak, to on po prostu tu. Jak ja zbiję, to on tu. I też nic za bardzo nie ma. Aha, jeszcze mam ruch E5. Tylko muszę uważać na G4. Takie posunięcie. Tak, ewentualnie tu. Nie no dobra, E5 wydaje się logiczne. Znaczy muszę uważać na gońca. Oczywiście skoczek broni na szczęście, ale E5 wydaje się logiczne. Skoczek sobie póki co stoi ładnie. Goniec. To wtedy gońcem chyba na D6 sobie zagram. Rozwojowo. Jeszcze jakiś ruch H5 przygwoździć przeciwnikowi trzeba. Dobra, zagrał od razu tutaj. Ma to sens, jak najbardziej.
Pytanie jest takie. Gońcem chyba nie muszę ruszać. Zagramy sobie teraz, bo tutaj, to tutaj H5, tu, tu, tu. Dobra. Zagrajmy H5. Asekuracyjnie, żeby G4 pilnować, bo on też musi jakieś posunięcie zrobić. To też jest na pewno jakiś tam sposób na grę pozycyjną, czyli troszeczkę wyczekujemy, staramy się poprawiać nasze figury, pionki ewentualnie, czy zejść ze związania typu król B8, ale to jeszcze no nie da się zrobić wszystkiego naraz oczywiście, ale on też musi jakieś ruchy wykonać. Zaraz, ten ruch? Nie. No nie, nie działa, przecież zbijam tutaj i z szachem. Ewentualnie on zbije. Hetman zbije, wejdzie tu, ja będę miał powiedzmy, tak, będę miał spokojne odejście. Jeżeli tak, to na przykład odejście typu hetman B6, żeby atakować stępem. Jeżeli tak, no to powiedzmy, aha. Nie, dobra, bo ja już widzę pewną koncepcję. Zagram tu, aha, zagrasz mi tu i tu będziesz mi atakował. Z kolei ten ruch i ruch C3 też nie są do końca dla mnie chyba takie... Nie, są. Są. Bo jeżeli C3 osłabi się punkt D3, który będę celował i zagram sobie tak. Dokładnie. I on nie może tutaj, bo po prostu zbijam i biję na B2. A teraz mam groźbę F5, bardzo niebezpieczną. Różnopolowe gońce. Roszada po mojej stronie, więc czarne wyszły tutaj zwycięsko na pewno po debiucie, więc myślę, że jest dobrze. Jest bardzo dobrze, uważam. No nie mogę wypuścić tutaj, nie mogę. Zobaczcie też, jak to jest, bo jak się zna pewne tutaj schematy, plan działania, to ja zużyłem 2 minuty, nie? Przeciwnik już połowę czasu. To też jest taki plus. Co? Ale bzdura. Bzdura. G3? Nie wiem, przecież ja tu nie chciałem wejść. Ja mam taki ruch, ale jeszcze rozważam co innego. Rozważam jeszcze posunięcie goniec E7, bo wtedy F5 jest mega groźne. Skoczek nie będzie miał wyjścia i gdzie on będzie mógł uciec? C4 zagrasz? Może F5 teraz jest mimo wszystko ok, bo tutaj bicie, tutaj bicie, bicie hetmanem. Aha, bicie tutaj on z szachem zbija. Dobra, zmieniam decyzję i gram goniec E7 w takim układzie. Czyli leciutko gońca postawimy sobie, tu będziemy trzymać i F5 teraz grozi. No ruch C4 raczej, ale to wtedy ja mam też wjazdy takie, skoczek się zasłania, jakiś E4, nie, no jest rozjazd.
Jest rozjazd. Gra pozycyjna w cenie, moi drodzy. Wygląda dobrze, wygląda dobrze. No, tych porażek z rzędu trochę było. What? Nie przewidziałem tego posunięcia. Dobra, ale to i tak nie ma chyba znaczenia większego, bo teraz tak. Ja zagram tu, on zbije, ja zbiję i skoczek musi zagrać tak. Ja zbijam i zbijam tam. Jak on mi zbija tu, ja zdwajam wieżę, mam super aktywność. No idę na to, no oczywiście. Jeszcze oczywiście pomyślę nad tym, że po tych wymianach, jak on zagra tak, jeszcze jest opcja tu. Bo jak zagram takie, na przykład tutaj, ja mu zepsuję strukturę. Nie, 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 tu trzeba chyba konkretnie. Strasznie mi szkoda tego gońca, bo jest świetny. Dobra, ale zbijmy to i zbijmy tu. Jego wieża jest fatalna, król nie ma roszady, tego bezpieczeństwa. Grożę ruchem G6 stabilną pozycją. Oczywiście jak on zbije tutaj, to zdwajam wieżę. Bez dwóch zdań i tam do głosu dochodzę. Bo F4, E4 i tam chyba jest rozjazd z tymi pionkami. No, powinno być dobrze. Zagrał królem, czyli tak, mogę zachować sobie czystego pionka więcej i skorzystam z tego, zagram G6, czysty pionek więcej ze stabilną pozycją. I teraz jeszcze mogę zagrać tak, ograniczyć bardzo króla. Oczywiście, że tak, to jest ruch z tempem w ogóle świetny, bo jeszcze atakuję wieżę i nie pozwalam królowi wejść na G2, G1 ewentualnie straci mnóstwo czasu, a ja zdążę sobie przestawić wieżę i zagrać wieżą zwyczajnie na D2. Tu jeszcze jest opcja hetman F3 i siata matowa. To jest po partii. Jest po partii, dobrze, dobrze. Wyszło fajnie.
Troszkę morale w końcu wzrosły, bo ileż można było przegrywać, co nie? Ale na spokojnie trzeba podchodzić, na spokojnie. A tam jeszcze wracając do pierwszej partii, ten mat to był naprawdę komiczny. Znaczy, no nie widziałem, po prostu nie <laughs> widziałem. Zdarza się. Dobra, wieża F1? No to przecież wieża D2 chyba teraz. No pewnie, że wieża D2. Mogę skrobać pionki. Tu naciskać. Jeżeli król zagra tak, to mam ruch taki. Aha, wpuściłem tutaj hetmana. Ale to co? Wpuściłem hetmana i mogę zbierać tutaj żniwo. Ewentualnie po tym ruchu jeszcze ciekawy ruch F4. No zbić nie może tu. Nie, F4 to nie. To nie ma też co za dużo rozkminiać. Hetman E7, czyli idziesz po pionka tędy. E4? No myślę, że tak. Myślę, że E4. Bardziej tutaj będę chciał w tę stronę. Tam jeszcze jest ruch E3. W pewnym momencie, bo nie teraz, bo hetman broni. Dobra. No i zbieram pionki. Zbieram kolejnego pionka. Myślę, że to będzie najprostsza droga. Zrobić lufcik czy nie zrobić? Bo król na H3. Kwestia wykończenia tutaj przeciwnika. Może wieża E2 i tak. Może tak, faktycznie. Bo czy król zagra tutaj, czy nie zagra, gram E3. F3 zagrasz. On zagra F3 i mam hetman E6. Tam będę spoglądał. Sprytnie.
Ale jest obrona. Jak bije, to bije pionkiem. Nie, wróć, jak on bije tutaj, to przecież mam tam mata. Dobra. No tak. No to bije. Grożę matem. I tu? No tak. Chyba nic prostszego. No, fajnie. Fajnie wyszło. Szach i mat. Dobra. Moi drodzy, mamy to. W końcu małe przełamanie. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.